To, co pan Czarzasty teraz robi, to tylko polityczny spektakl. Teatr. On chce bardzo być zauważonym. Popatrzcie na mnie, jestem tym marszałkiem. W końcu dostałem po dwóch latach. Jestem tym rotacyjnym. Żenujący kabaret, druga osoba w państwie. Jestem absolutnie tą sytuacją zażenowany i mam ogromny żal do obecnej koalicji rządzącej, że dopuściła do tego, że taki człowiek jest marszałkiem Sejmu. Oni oczywiście chcą tylko i wyłącznie dokuczyć. Mają taką agendę, a nie inną. Oni, oni się kierują ideologią, a nie zdrowym rozsądkiem i nie realną ochroną też przyrody. No to załóżmy, że strajkujemy miesiąc, marzec, kiedy już pierwsze zasiewy się zaczyna, no to rolnicy by przyszli i rozebrali Ministerstwo Klimatu i Środowiska cegła po cegle. Proszę sobie wyobrazić, że w takiej Skandynawii, co jest bardzo częstą praktyką, po polowaniu, że gdzieś jest polowanie i ktoś um, upoluje łosia, tego łosia zanosi się do szkoły. Dzieciom daje się noże, dzieciom daje się w, e, woreczki plastikowe, te dzieci skurują tego łosia, porcjują go i zabierają mięso do domu. I to jest normalne. Zdarzyło się, że nawet kadrę też karmiliśmy e, zdrowym polskim dzikiem.
Panie prezesie, być może przyszły pośle, jak pan słucha i obserwuje to, co dzieje się w ostatnich, ale już tylko kilkudziesięciu godzinach w tej polskiej polityce, to panu się chce jeszcze brać w niej udział, jak jest taka nawalanka, naparzanka, ale taka naprawdę już na najniższych, może nie instynktach, ale na takich najniższych poziomach?
To prawda, ten poziom, który prezentuje tutaj pan Czarzasty i pan Siwiec, jest bardzo niski i właśnie między innymi dlatego ja i ludzie mi podobni i ludzie, którzy są w Konfederacji, chcą, wchodzą do polityki po to, żeby ten stan rzeczy zmienić, bo nie może być tak, że marszałek Sejmu teoretycznie, druga, nie teoretycznie, tylko praktycznie druga osoba w państwie, e, dokonuje takich no, dziecinnych zaczepek po to, żeby tylko zaistnieć politycznie. To nie ma żadnego sensu. E, to prezydent ustala porządek Rady Bezpieczeństwa Narodowego e, i będzie omawiane to, co prezydent sobie życzy, bo ma do tego e, swoje święte konstytucyjne prawo. A jeżeli chodzi o te oskarżenia, no to, to jest po prostu żenujące, bo Karol Nawrocki, jeszcze nie będąc prezydentem, przechodził taką weryfikację trzykrotnie jako e, prezes I P N-u, a marszałek Czarzasty, nie będąc marszałkiem Sejmu, nie przechodził ani razu, a dostęp do o, klauzul tajności różnych dokumentów e, ma z urzędu, a nie z tego, że został zweryfikowany.
Czyli marszałek Czarzasty powinien co, sam poddać się takiej weryfikacji i poprosić służby, wrzućcie mnie do wirówki, tej słynnej wirówki, żeby
No to byłoby bardzo, to byłoby bardzo ciekawe. No człowiek, który w, po ogłoszeniu stanu wojennego w, wchodzi do P Z P R u, który ma e, dyrektora mm, z tamtych czasów, e, powiedzmy, e, czyli ci ludzie oskarżają Karola Nawrockiego, który weryfi- który rozliczał historycznie ich kolegów i ich samych, e, teraz, teraz go podważają. A czy powinien? E, oczywiście, że powinien, ale tego nie zrobi. Nie, nie ma, nie ma na to najmniejszej szansy.
A nie zrobi, bo się boi, czy, czy nie ma odwagi?
Nie ma, nie ma odwagi, nie, nie wiem, czy się boi, ale tutaj mamy widać bardzo dużą lukę w przepisach. To, że taki człowiek jak Czarzasty, co jest dla mnie os- osobiście bardzo złą wiadomością, że on jest marszałkiem Sejmu, E, zostaje właśnie marszałkiem Sejmu i nie mamy zabezpieczenia. To powinno być w przepisach odgórnie, nawet jeżeli zostaje się, nawet jeżeli, no nie jest uregulowane, jeżeli zostaje ktoś taki marszałkiem Sejmu, Senatu, jeżeli ktoś zostaje prezydentem, obojętnie, z urzędu wirówka.
No ale to nie jest uregulowane właśnie, to może to trzeba... A to nie jest tak, że to są takie tematy zastępcze, które trochę wrzuca no, Kancelaria Prezydenta i Karol Nawrocki, czy jednak y, to są tematy bardzo poważne i powinny być wyjaśnione? No bo y, marszałek Czarzasty właśnie mówi, no prze, przepraszam, jeżeli służby by coś dostrzegły w moim życiorysie, w moim, w mojej działalności politycznej, to od razu by alarmowały.
Ale służby go nie sprawdzały, nie wrzuciły go właśnie na tą słynną wirówkę, więc e, przy tym natłoku pracy, natłoku różnych zdarzeń e, i politycznych, i tych formalnych, może gdzieś coś e, nawet i umknąć. Od najważniejsze osoby z urzędu powinny być weryfikowane przez polskie służby.
Jak pan sobie wyobraża te obrady Rady Bezpieczeństwa? Marszałek Czarzasty mówi, że on się wybiera oczywiście na tę Radę Bezpieczeństwa i co, będzie siedział i o nim będą rozmawiać? Czy on będzie odpytywany, będzie yy, yy, przepytywany ze swoich kontaktów?
Mam nadzieję, mam nadzieję, że staniemy, mam nadzieję, że polskie państwo stanie na wysokości zadania i nie będzie się zajmowało takimi, e, taką dziecinadą, jaką, jaką...
Czy, no bo to, to będzie jakaś kuriozalna historia. Próbuję sobie takie obrazki, bo to jest oczywiście tajne, bo jak pan wie, tam będzie utajnione to spotkanie.
Tak.
Osoby, które mają dostęp i są zaproszone, też mają klauzulę bezpieczeństwa nałożone i nie <laughs> będą mogły o tym mówić. Wszystko jest w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego, ale próbuję sobie to jakoś tak zobrazować. Więc siedzi marszałek Czarzasty, siedzi prezydent Nawrocki i jego ludzie, siedzi minister Cenckiewicz lub też jego ludzie i co, odpytują Czarzastego ze swoich, z jego kontaktów, czy też powinien być zaproszony ktoś, nie wiem, ze służb, z A B W z, i poprosić o taki raport?
Nie. Niewykluczone, że ktoś tam będzie, ale nie sądzę, żeby na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego z prezydentem, z poważnymi ludźmi zajmowano się niepoważnymi tematami, czy e, <clears throat> prowadzono niepoważne rozgrywki. Myślę, że tam będzie zachowana powaga, bardzo na to liczę, a to, co pan Czarzasty teraz robi, to tylko polityczny spektakl, teatr. On chce bardzo być zauważonym. Popatrzcie na mnie, jestem tym marszałkiem, w końcu dostałem po dwóch latach, jestem tym rotacyjnym, czekam. Ja tutaj mam teraz władzę, teraz wam pokażę, jak można być, jak może być fajnie, ale dla mnie fajnie, nie dla was, dla mnie to ja mam marszałkowskie weto, ale, ale nie ma marszałkowskiego weta. Nie szkodzi, ale ja będę używał. No, jak patrzę na to, to jest żenujący kabaret, druga osoba w państwie.
Kabaret. Kabaret.
Jestem absolutnie tą sytuacją zażenowany i mam ogromny żal do obecnej koalicji rządzącej, że dopuściła do tego, że taki człowiek jest marszałkiem Sejmu.
Czy Konfederacja jakby miała możliwość, to będzie głosować za wejściem Polski do y, Rady Pokoju, tej Rady Pokoju, którą zaproponował Donald Trump? Bo o tym też będzie mowa. Bo pan rozmawiał ze swoimi kolegami.
To, to nie tak. To, to, to nie jest tak. My musimy najlepiej poczekać i dobrze, że czekamy że prze, prze, przed tym wejściem.
Czekamy.
Raz, że to są koszty finansowe, miliard dolarów. Mieć, a nie mieć, okej, dla polskiego państwa nie jest to, w skali całego budżetu nie jest to jakiś wielki wydatek, a, ale jednak Popatrzmy przede wszystkim, kto tam będzie w tej Radzie Pokoju, bo widzimy, że, widzimy, że najsilniejsze państwa nie bardzo się tam kwapią, żeby tam być.
Już wiem, już wiemy, kto...
Lepiej stać z boku, czekać. Nikt nas nie tam nie zaciąga siłą. E, obserwujmy. E, wykorzystajmy naszą służbę dyplomatyczną, naszą służbę konsularną. E, zbierajmy jak najwięcej informacji. E, czy to się w ogóle... I zróbmy polityczny deal, taki polityczno-biznesowy. Albo nam się to opłaca, albo nie.
No to nieoficjalnie mówi się, panie prezesie, nieoficjalnie mówi się, że na stole leży propozycja właśnie Karola Nawrockiego do Donalda Trumpa.
Wydaje się, że na to...
Okej, będę przekonywał w Polsce polityków polskich do tego, żeby wejść do tej Rady Pokoju, pod warunkiem, że będzie stała baza NATO, nie taka rotacyjna, tylko stała baza NATO a la Ramstein, właśnie w Polsce, nie wiem, w okolicach Wrocławia, na Dolnym Śląsku. Czy to jest jakiś argument?
I to jest deal. I to, i to można o tym rozmawiać. Bo ta Rada Pokoju, czy ona będzie miała duże znaczenie? E, w takim kształcie, jaki ma teraz, nie sądzę, chyba żeby się bardzo roz, rozwinęła. E, ale za cenę stałej bazy NATO można rozmawiać. I właśnie takie podejście lubię i takie podej- takiego podejścia oczekuję od polityków. A tą sprawę możemy rozegrać. Jeżeli to się nam nie opłaca, jeżeli byśmy byli dojrzałym politycznie państwem, to można byłoby to rozegrać. Prezydent mógłby mówić swoje, premier mógłby mówić swoje, zrobilibyśmy trzecie, to co jest dobre dla Polski.
Przeskoczmy jeszcze do teraz do tematów związanych z tym, co pan teraz, yy, co pana teraz zajmuje, czyli Naczelna Rada Łowiecka. Co chwilę po każdym wypadku, yy, często yy, po każdym wypadku, panie prezesie, gdzie pojawia się myśliwy, broń, polowanie, pojawiają się głosy, że trzeba zmienić prawo. Trzeba zmienić prawo łowieckie, ale bardziej chodzi o te badania. Bo tylko przypomnę, jeżeli państwo nie wiedzą, że oczywiście myśliwy przechodzi badania lekarskie, ale tylko w momencie, kiedy dostaje pozwolenie na konkretną sztukę broni. Oczywiście może przechodzić kolejne badanie, jeżeli występuje o inną, o rozszerzenie pozwolenia.
O rozszerzenie pozwolenia na broń, tak jak każdy użytkownik broni.
Mhm. Czy uważacie, że dalej pan podtrzymuje stanowisko, że y, nie potrzeba drugiego, trzeciego badania, nie wiem, po dziesięciu, piętnastu latach?
Podtrzymuję stanowisko, że te propozycje legislacyjne, które składa między innymi Polska dwa tysiące pięćdziesiąt trzy Lewica, one są e, po prostu nieprzystające do, o, do realiów do obecnych czasów. E, to, to jest do, do realiów, tak.
Do realiów obecnych czasów?
Te, te próby nakładania na nas tego typu badań, jakie chcą nałożyć, czyli takich, które nie przechodzi nikt, żadna służba, e, to jest po prostu próba tylko i wyłącznie dokuczenia nam.
Ale inna służba używa broni, umówmy się, osobistej na przykład, albo
Tak, ale usystematyzujmy. Myśliwi używają broni w dwóch miejscach. Czyli pierwsze to jest strzelnica, drugie to jest, to jest łowisko.
polowanie.
Na przykład broń dla posiadaczy, bo broń możemy posiadać do różnych celów. I jeżeli ktoś ma broń do ochrony osobistej, no to pamiętajmy, że tej broni używa w miejscach publicznych, tam gdzie jest dużo ludzi i używa tego przeciwko ludziom. Dlatego ta weryfikacja mocna, no ustawoda- legislacja uznała, nie, nie, nie.
No ale w lasach też są ludzie, też są grzybiarze. No przecież te wypadki, które, które były, to...
Oczywiście można, możemy iść tak na skróty, ale popatrzmy na to inaczej. Wypadki zdarzają się wszędzie tam, gdzie działają ludzie, gdzie podejmują jakiekolwiek działania. No, w pracy, w domu, na chodniku, w trasie, wszędzie, gdzie człowiek coś robi, jest możliwość popełnienia błędu. Wypadki w łowiectwie się zdarzają, ale to są To jest promil, promilu, promil, promila, tak.
Naruszenie procedury.
Ża- żadne służby ani żadne wyroki sądów nie, nie wskazały w ostatnich dwudziestu latach, że wypadek miał, e, przyczyną wypadku była, był stan zdrowia tego, który wypadek powodował. Zawsze to było rażące złamanie przepisów, rażące złamanie prawa.
Tych wypadków, y, jak popatrzymy tak bardzo statystycznie, nie jest dużo, ale niestety one są bardzo spektakularne medialnie.
Są bardzo spektakularne. To jest trochę tak jak z katastrofą lotniczą. E, mamy zero przecinek dwa wypadku na dwa miliony chyba odlotów. E, na pięć milionów polowań mamy dwa i sześć dziesiątych wypadku śmiertelnego. E, dlatego
I w przypadku, jak już pan wszedł w tą retorykę wypadków lotniczych, tam rzeczywiście niestety większość błędów to błąd człowieka. A i, i czy tutaj pod, i za każdym razem po każdej katastrofie jest komisja, jest badanie i tak dalej.
właśnie. I, i, i właśnie my to samo, to samo robimy.
Pytanie jest proste, właśnie, czy wy to samo robicie?
Tak, i my to samo robimy. Analizujemy tę sytuację.
A to Związek Łowiecki
Związek Łowiecki to robi, przy, oczywiście przy pomocy też organów państwowych, mhm. policji czy prokuratury. Analizujemy te wypadki, żeby ich unikać. Szanowni Państwo, od lat siedemdziesiątych Od lat siedemdziesiątych, gdzie rocznie bywało, rocznie bywało, proszę sobie wyobrazić, tam przez okres tych siedemdziesiąt, w siedemdziesiątych latach, osiemdziesiątych latach, to było po sześćdziesiąt osiemdziesiąt wypadków śmiertelnych.
i dajecie jakieś takie rekomenda- rekomendacje potem?
Zeszliśmy teraz do, do, do niecałych trzech rocznie.
Rocznie. Mhm.
E, Więc my cały czas idziemy.
Ale to jest efekt tego, że wy wyciągacie wnioski po każdym wypadku, że analizujecie.
Efekt tego, że tak.
A dajecie jakieś rekomendacje po każdym wypadku? No był ten spektakularny wypadek na, na, we wschodniej Polsce, gdzie ten mieszkaniec został trafiony <clears throat> kulą przez... Yy, I on w ogóle nie brał udziału, prawda, w polowaniu, tylko stał obok swojego domu.
Tak, proszę zobaczyć, jak, jak właśnie w tym wypadku, haniebnym wypadku i, i skandalicznym doszło do złamania procedur. E, sprawcą, sprawcą prawdopodobnie był czterdziestokilkuletni mężczyzna w sile wieku. E, złamał przepisy, polował zbyt blisko zabudowań, strzelał do nierozpoznanego celu, no i wiele jeszcze e, innych procedur złamał. No, karnie się z tego po prostu nie, nie, nie wywinie. Był wina tego człowieka. Badania by tutaj nic nie dały, ale co może dać skutek pozytywny, to o co walczymy, ale no z racji tego, że kierownictwo resortu, które nas nadzoruje, Ministerstwa Klimatu i Środowiska, jest jakie jest, no to trudno tutaj mówić o, tr- trudno mówić o jakimś rozsądku.
Dokręca wam. A jest jakiś dialog? Czy to są, jesteście okopani po dwóch stronach?
Znaczy my chcemy rozmawiać, wychodzimy z różnymi propozycjami legislacyjnymi, propozycjami rozporządzeń, zmiany regulaminu e, polowań czy szkolenia myśliwych, ale do tego też potrzeba jest pomocy resortu, a oni tego nie robią. E,
Czyli oni chcą co, zero-jedynkowo y, wprowadzić te badania? No bo wy tutaj jesteście... Y,
Znaczy on, oni nic, akurat resort nie może nic wprowadzić, może to zrobić tylko Sejm, a, ale e, oni oczywiście chcą tylko i wyłącznie dokuczyć, mają taką agendę, a nie inną. Oni, oni się kierują ideologią, a nie zdrowym rozsądkiem i nie realną ochroną też przyrody.
ale przy tym prezydencie, panie prezesie, i przy tej koalicji, to wiemy, y, że nawet zaostrzenie y, Tych przepisów albo zmiana, która będzie niekorzystna dla myśliwych, ona raczej nie wejdzie w życie. Więc to jest takie bardziej medialne tłuczenie informacji.
To jest tylko i wyłącznie medialne tuczenie w styczniu ubiegłego roku. Taka propozycja ustawy złożona właśnie przez Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, to był ósmego stycznia, została odrzucona przez Sejm już w pierwszym czytaniu. Zostało to wywalone do kosza, bo to są gnioty legislacyjne. Przy wprowadzeniu takiej ustawy przez trzy miesiące wszystkie komendy wojewódzkie policji tylko tym się zajmują. No istny paraliż, przecież to jest kompletna bzdura.
Ale tak po ludzku zapytam, też patrząc po prostu statystycznie i też wiekowo. Ja, przepraszam, dwadzieścia lat temu nie używałem w ogóle okularów, ale po dwudziestu latach, czy tam po dwudziestu pięciu, no mam problem z przeczytaniem, muszę sobie do czytania zakładać okulary. Czy na przykład y, taka opcja, żeby okulista raz na, nie wiem, piętnaście dwadzieścia lat przebadał wzrok tego myśliwego, bo może mu się ten jeleń z dzikiem i z sarną naprawdę pom- pomylić w jakiejś odległości.
Nie, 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 nie.
Nie, nie?
Bo można, można używać okularów też, e, też polując. Oczywiście jesteśmy otwarci na rozsądne propozycje. Możemy rozmawiać o okresowych badaniach, ale takich badaniach, które faktycznie zweryfikują, e, czy ktoś się nadaje, czy...
To może... Czy jakie badania dopuszczacie, panie prezesie? No wiem, co, okulistę, psychiatrę? Czy to nie jest...
Możemy rozmawiać naprawdę o wszystkich. To, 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 to nie chodzi o ten szczegół, tylko chodzi też o pewne zasady, bo narzucając na nas te badania, narzuca się na, przesuwa się na nas kolejne koszty, bo my jako Polski Związek Łowiecki wykonujemy ustawowe zadania, prowadzimy gospodarkę łowiecką, to są e, koszty dla państwa rzędu ośmiu do dziewięciu miliardów złotych, ale polski podatnik z tego nic nie płaci.
Mhm. No tak.
My nie dostajemy grantów, dotacji, subwencji, nam nikt za to, nie mamy swoich pensji, robimy to społecznie, kupujemy cały sprzęt za swoje e, i dokłada się kolejny koszt. I w ogóle nikt nie chce rozmawiać o tym. Dobra, robimy badania, ale wam za nie zapłacimy. To jest zupełnie inna rozmowa. Tak jak wszędzie każdemu pracodawcy, we wszystkich, każdy pracodawca w każdych służbach e, e, czy w jakimkolwiek miejscu pracy opłaca te badania przecież, prawda?
No dobrze, ale jak ja mam takie hobby, bo to jest też hobby, umówmy się, tak?
Ale to nie jest hobby, bo to jest obowiązkowe. To, to, to został nałożony, tak, ja, ja mówię o myślistwie, to jest nałożony obowiązek.
Nie, ja, ja, mówię, ja mówię o myślistwie, o myślistwie. Mhm.
My mamy plany łowieckie do wykonania. Kto tworzy plany łowieckie? Państwo tworzy te plany łowieckie. My jesteśmy tylko narzędziem, które wykonuje. To jest system, który naprawdę dobrze działa, że na N G Os, bo takim jest mhm. Polski Związek Łowiecki, zostały scedowane pewne zadania, osobną nawet ustawą i to działa. Tylko to musi być równa współpraca.
No to niech pan wyjaśni.
My będziemy to wykonywać, okej, bo taki jest nasz styl życia, bo chcemy chronić przyrodę, bo chcemy jeść zdrowe mięso, bo chcemy chronić swoje pola, jak najbardziej i, i możemy to robić bezkosztowo dla państwa, możemy szacować szkody i je wypłacać półtora miliarda złotych rocznie i będziemy to robić, nie ma problemu, ale traktujmy się po partnersku.
Dobrze. To jakby zabrakło tych myśliwych, to niech pan roztoczy taką wizję, co by się stało w, w polskich lasach, w tym dobrostanie, jakby zabrakło z dnia na dzień myśliwych. Czy, czy ludzie mają świadomość, nasi widzowie, słuchacze mają świadomość, co by się stało, jakby na przykład myśliwi zaczęli, uwaga, strajkować przez miesiąc?
No to załóżmy, że strajkujemy miesiąc, tak. marzec, kiedy już pierwsze zasiewy się zaczyna, no to rolnicy by przyszli i rozebrali Ministerstwo Klimatu i Środowiska cegła po cegle, ponieważ proszę sobie wyobrazić, że my e, Pilnując pól uprawnych, bo w dużej mierze myślistwo do tego się sprowadza z takiej perspektywy osoby, która się na tym nie zna, ponosimy bardzo duże koszty i samo pilnowanie pól to jest i wypłata odszkodowań przy pilnowaniu zasiewów to jest jakieś sto pięć milionów rocznie. Gdybyśmy tego nie pilnowali, to rośnie po prostu skala, wszystko, wszystko niszczą uprawy, chcą jeść, bytują.
Czy to dziki, sarny zjadłyby wszystko?
Rolnictwo rozwinęło się, więc te uprawy są coraz lepsze, ale są też bardzo wielopowierzchniowe, z wysokokaloryczną karmą czy bazą żerową, kukurydza, pszenica, buraki, inne. No to jest idealna karma dla zwierzyny dziko żyjącej, więc tej zwierzyny dziko żyjącej jest coraz więcej. No mielibyśmy poważny problem, poważne problemy komunikacyjne, byłoby coraz więcej wypadków. Według danych statystycznych policji co dwadzieścia dziewięć minut w naszym kraju dochodzi do wypadku ze zwierzęciem. Oczywiście to, to jest wszystkie, wszystkie zwierzęta, wszystkie, i te domowe, koty, ptaki, e, tam jest wszystko do jednego wora wrzucone.
Czyli z łosiem, dzikiem i sarną, wszystkie.
To wzrosłoby to dramatycznie. W ubiegłym roku z, tylko z łosiami zginęło przynajmniej osiem osób w wypadkach komunikacyjnych.
W wypadkach komunikacyjnych. Mhm.
E, o tym, o tym nikt nie mówi.
Czyli generalnie myśliwi, oprócz tego, że rzeczywiście y, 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 to jest hobby, jak pan mówi, ale też obowiązek, jak pan podkreśla, ale też styl życia.
Ministerstwo to jest styl życia. Hobby, hobby bym, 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 bym unikał tego, bo to, to nie jest zbieranie znaczków, to jest poważna rzecz, bo wykonujemy no, po, poważne zadania, jakie narzuciło na nas państwa.
Styl życia. Okej.
Dostajemy broń, e, tak, zabijamy zwierzęta, zwierzęta tracą życie, ale tak, żeby zjeść jakikolwiek posiłek, zawsze zwierzę traci życie, czy to wegański, czy, czy ten mięsny.
A czy zainteresowanie dziczyzną, ono rośnie? Wy prowadzicie też taką akcję edukacyjną, że to mięso dzika, sarny, jelenia jest rzeczywiście zdrowsze i tak dalej, i tak dalej. I to, i to jest...
No właśnie tutaj chcemy, chcemy to bardzo ruszyć do przodu, bo społeczeństwo nasze nie wie, jaki skarb narodowy mamy z tego odnawialnego źródła, z którego możemy i powinniśmy korzystać, że dziczyzna jest niezwykle zdrowym mięsem, bogatym w różne mikro, makroelementy, w minerały, w witaminy, które są niezbędne.
No pan też jako sportowiec może tutaj spokojnie się, yy, prawda, jako autorytet wypowiada.
Ja jako, ja jako, jako były wyczynowy sportowiec to mogę powiedzieć z ręką na sercu, że wszyscy dietetycy, z którymi współpracowałem i wiedzieli, że e, poluję, że mam dostęp do dziczyzny, to mówili: jedz dziczyznę, dawaj tej dziczyzny jak najwięcej, e, bo to jest bardzo zdrowe mięso, które dla sportowców jest, jest świetne. Dodam tylko, że zdarzyło się, że nawet kadrę też karmiliśmy zdrowym polskim dzikiem.
Jeszcze chciałem zapytać o taki jeden projekt, bo w zeszłym miesiącu, dokładnie w styczniu, zakończyły się konsultacje. To jest projekt ustawy y, związany z tym, aby również osoby poniżej osiemnastego roku życia, tak, mogły uczestniczyć w polowaniach, czyli jak, a jak niektórzy mówią, w zabijaniu zwierząt. Czy po co?
Polowanie, nie, nie można postawić znaku równości między polowaniem a zabijaniem, bo to jest zbyt daleko, tak, tak, tak.
Mhm. Ja powiedziałem, jak niektórzy mówią, tak. Mhm.
Zbyt daleko idące uproszczenie, bo Polowanie to co trzydziesty szósty, co trzydziesty dziewiąty strzał, kończy się dopiero strzałem. A ja bym chciał, żebyśmy...
A po co chcecie te dzieci, znaczy dzieci, no osoby poniżej osiemnastego roku życia? Czy to jest jakaś granica dolna? Czy na przykład co, mogę pięcio-sześciolatka zabrać na polowanie? Czy to jest czy szesnaście osiemnaście?
Nie, to chodzi o to. Dla mnie tutaj takim idealnym przykładem jest model skandynawski, gdzie poparcie dla łowiectwa w Skandynawii to jest około osiemdziesiąt procent i myśliwych tam jest dużo więcej niż u nas. Norwegia mamy pięć i pół miliona mieszkańców, myśliwych mamy tam trzysta pięćdziesiąt tysięcy czy, czy jeszcze więcej, a w Polsce mamy tylko sto trzydzieści cztery tysiące. To jest, to, to jest ta różnica. Dlaczego? Tam może młodzież brać e, udział w polowaniu, nawet aktywny od piętnastego roku życia pod, e, pod nadzorem osoby dorosłej. My tego nie chcemy, ale co, co mi się tam bardzo podoba, że dzieci wprowadza się w świat tego, jak wygląda przyroda, ekologia, jak wyglądają gatunki, jak się nimi zarządza. Oczywiście nie zabiera się pięciolatków na, na polowanie i nie strzela się przy nich, tylko zabiera się je na polowanie i pokazuje, o, tam, tam jest takie zwierzę, tam jest takie, tu mamy takie gatunki drzew e, i rozumieją.
Ale to jest trochę inna kultura.
Oczywiście, że inna, dlaczego my nie możemy mieć takiej kultury? Przecież mamy tak samo piękną przyrodę i, i naturę u nas. Potem i są kolejne etapy. Dopiero na którymś z etapów pozwala się już młodemu takiemu człowiekowi, piętnasto-szesnastolatkowi, żeby można było przy nim e, to życie zwierzęciu odebrać w sposób etyczny. To właśnie po to jest, żeby tego nauczyć, jak to wszystko działa. Proszę sobie wyobrazić, że w takiej Skandynawii, co jest bardzo częstą praktyką, po polowaniu, że gdzieś jest polowanie i ktoś um, upoluje łosia, tego łosia zanosi się do szkoły. Dzieciom daje się noże, dzieciom daje się w, woreczki plastikowe, te dzieci skurują tego łosia, porcjują go i zabierają mięso do domu. I to jest normalne, bo uczą się, jak działa świat, inna kultura.
Inna kultura. Inna kultura, panie prezesie.
Tak, ale oni nie są oderwani od rzeczywistości, nie próbują jej lukrować. Przypominam, że żeby zjeść posiłek, zwierzę musi stracić życie i czy to jest posiłek mięsny, czy to jest posiłek wegański, to nie ma...
Ale dzisiaj większość naszych dzieci, jak zobaczy zabijaną kurę, to po prostu dostaje spazmów. To nie są te czasy y, młodości.
Tak, ale to dlatego trzeba etapami mhm. uświadamiać. Nikt nie zmusza do tego, żeby chodzić na polowanie, nikt nie, nie zmusza do tego, żeby pracować w Łodzi.
To może to był wasz błąd. To może to był wasz błąd, y, czy może nie pana, ale poprzednich władz y, Naczelnej Rady Łowieckiej, że nie edukowaliście od razu. To, to pan teraz chodzi po mediach, pan się pokazuje, pan, pan sprzedaje tą informację, tą kulturę myślistwa.
A to jest, to jest, to jest poważny błąd, tak?
Wcześniej tego nie było, tak? Więc teraz co się pan dziwi, że po tylu latach zaniedbań i patrzyło się tylko na myśliwych, umówmy się w P R L u na taki ekskluzyw, później...
Ja się nie dziwię. Ja się nie dziwię, tak było. E, poważne błędy, więc praca.
No więc trzeba pracować. Praca, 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 taka P R-owa jest też potrzebna, tylko niech mi pan wytłumaczy, po co tak naprawdę i do jakiego, do dolnej granicy wieku, czyli jak y, dziecko w jakim wieku powinienem według tego, albo będę mógł może w ten sposób, według waszego projektu ustawy zabrać na polowanie.
Ja bym chciał, to jest o decyzji rodzica bądź opiekuna prawnego, bo to rodzic wie, kiedy...
Czyli, czyli chodzi o tylko o zniesienie tego osiemnastego roku życia, tak?
O znieś, tak, osiemnastego roku życia. Przecież nikt przy zdrowych zmysłach nie zabierze swojego dziecka pięcio-czterolatka na polowanie i nie będzie strzelał przy nim do dzików. Huk, to wszystko, no Dziecko musi być na to gotowe. Czy kochający rodzic jest w stanie skrzywdzić swoje dziecko? Nie jest w stanie skrzywdzić swojego dziecka. Ono będzie mu powoli dozował. Najpierw pójdą, sobie usiądą gdzieś tam pod drzewem albo na ambłonie, popatrzę.
Odpowiedzialny, rozsądny rodzic.
Odpowiedzialny, rozsądny rodzic. Użytkownicy broni w Polsce są bardzo rozsądni i to jest najbardziej zdyscyplinowana grupa e, społeczna.
Panie prezesie, chciałem zapytać jeszcze jedną rzecz. Czy prawdą jest, że wciąż mm, myśliwi, pana koledzy, być może pan też, mm, macie bliskie relacje z polskimi żołnierzami, zaznaczam, i szkolicie ich w pewnych kwestiach, które tak naprawdę u nich w szkoleniu nie występują? Bo pytam wprost, czy wy szkolicie ich na przykład do strzelania do dronów?
Tak. Mamy, współpracujemy z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji i z M O N-em. Mamy odpowiednie porozumienia podpisane i my szkolimy naszych polskich żołnierzy do strzelania do ruchomych celów, które bardzo szybko latają. Mamy do tego przystosowane strzelnice z rzutkami, które latają w różnych kierunkach bardzo szybko i uczymy żołnierzy, jak strzelać te, do tych celów ruchomych, bo nie, to nie jest takie proste strzelanie, to nie jest strzelanie, strzelanie statyczne. Żeby strzelić do ruchomego celu, trzeba e, mieć trochę praktyki, mieć wprawy, bo strzelamy z dużym wyprzedzeniem.
Ale tego nie ma w, a, a, a tego nie ma w, norm, w normalnym szkoleniu, normalnym mam na myśli tym szkoleniu, którzy, którzy...
No nikt nie ma takich strzelnic, jest kilka też prywatnych takich strzelnic e, komercyjnych, na których można strzelać do różnych rzutek. A mamy takie strzelnice, gdzie rzutki potrafią latać nawet i sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, czyli tak jak drony, więc można, można się szkolić i te szkolenia są cykliczne i te szkolenia robimy.
Ale chce mi pan powiedzieć, że, że wojska, nie wiem, specjalne, wojska zawodowe, polscy żołnierze, komandosi, jak oni są szkoleni, to oni nie przechodzą szkole, tego zasadniczego, nie przechodzą szkolenia, gdzie rzeczywiście ten dron lata albo jest... Te warunki wojny są takie, które są dzisiaj współczesne?
No, no właśnie teraz to wszystko ewoluowało bardzo szybko, no bo jeszcze pięć dziesięć lat temu nikt nie myślał o tym, że będą drony e, tak kluczowym elementem pola walki, że i jakie będą ich metody zwalczania. Więc czasami trzeba wrócić do tych starych, sprawdzonych metod. My służymy pomocą, my szkolimy żołnierzy, bo to naprawdę nie jest taka prosta sprawa na, dla tych najlepszych żołnierzy, najlepiej wyszkolonych, którzy doskonale strzelają z karabinu, z pistoletu.
Ma pan znajomych w Gromie, w innych jednostkach i, i co?
Mam, oczy, oczywiście i, i są zaskoczeni, jak to jest, bo próbują, bo to jest trudno.
I są zaskoczeni? Jak to jest trudno?
Oczywiście to jest w pierwszym momencie tylko trudno, ale jak już załapią, że to trzeba strzelać z odpowiednim wyprzedzeniem, że trzeba strzelać bardziej instynktownie, no to wtedy są doskonałymi strzel, strzel, strzelcami.
Dobrze, a broń? A broń, której się używa, to jest ta broń ich osobista, mówię o żołnierzach, czy wy im dajecie?
To są strzelby, to są strzelby gładkolufowe.
No właśnie.
Oczywiście na początku treningu strzelają z tej naszej myśliwskiej, ale potem trzeba strzelać już z takiej, e, gdzie można załadować więcej amunicji. W myśliwskiej mamy dwa naboje i e, tyl, tylko, a już później strzelają z takich typowych pompek, gdzie można załadować siedem osiem.
Czy szkolicie albo szkoliliście, albo pomagaliście też stronie ukraińskiej, czyli ukraińskim żołnierzom w tej kwestii, w tej właśnie takim szkoleniu zupełnie innym, którego wcześniej nie było, no bo takich warunków nie było.
Żadnego takiego systemowego rozwiązania nie mieliśmy. Gdzieś jakieś pojedyncze szkolenia się odbywały na naszych strzelnicach, czy treningi bardziej, nie, szko- nie szkolenia, ale tak jak mówię, Polski Związek Łowiecki wychodzi naprzód i chce pomagać. Dlatego mamy porozumienie z MON-em, dlatego mamy porozumienie z M S W I A. Co więcej, obecnie pracujemy w jednej z naszych komisji w Polskim Związku Łowieckim, takiej komisji do spraw bezpieczeństwa w dużym skrócie, nad tym, jak pomóc naszym pogranicznikom, jak im trochę ulżyć, bo Terenem, terenem łowieckim objęta jest cała Polska. Obwody są na, na terenie całego naszego kraju, wzdłuż granicy również. Tam polujemy, tam ściśle współpracujemy z, ze Strażą Graniczną, bo każde takie polowanie nie dość, że musi być ewidencjonowane w książce pobytu w łowisku, no to jeszcze rejestrujemy się w Straży Granicznej. Więc Straż Graniczna wie i możemy służyć systemowo jako oczy i uszy Straży Granicznej, bo my jesteśmy w tych trudnych miejscach do, do przejścia tam, gdzie raczej nikt nie chodzi. Jeżeli zauważymy coś dziwnego, możemy o tym poinformować. Mamy doskonały sprzęt do obserwacji, no i jesteśmy też tam w takich porach, w których no, zwykli ludzie nie chodzą, bo jesteśmy w nocy.
Politycy różnych opcji, ale związanych z wojskiem, wielokrotnie podkreślają, i chyba pan to też potwierdzi, tutaj nie mamy, nie ma sporu między nami, że tak naprawdę myśliwi, nie daj Boże, jakby doszło do konfliktu, są tym trzecim y, murem oporowym, jeżeli chodzi o obronność, to znaczy jeżeli by do czegoś złego doszło, czyli doszłoby do konfliktu zbrojnego, są oczywiście żołnierze, są y, żołnierze W O T u, ale jest też ta ponad studwudziestotysięczna armia myśliwych, która w każdej chwili jest, pod, cały czas jest w sumie pod bronią, no bo ta broń jest w domu, w sejfach i tak dalej y, y, przechowywana i oni w każdej chwili mogą wejść i zacząć bronić polskiego, polskiej ziemi?
Przede wszystkim możemy pomagać ludziom jako element literalnie wpisany do ustawy o ochronie ludności i obrony cywilnej, co, co, już miało, co już miało miejsce.
Tak, to...
My możemy pomagać w przypadku klęsk żywiołowych, tak jak było to na powodzi Kotlina Kłodzka, Ziemia Opolska e, czy inne.
Moje pytanie, panie prezesie, zmierzało do tego, czy wy w poszczególnych kołach łowieckich, tak, bo tak jesteście podzieleni, czy wy tam macie jakoś tak to teraz robione, zorganizowane, że okej, panowie i panie, bo też kobiet jest sporo, które polują, yy, musimy przechodzić takie szkolenia albo mamy takie procedury teraz nowe wdrożone, że jeżeli do czegoś by doszło, to my tutaj jesteśmy tą trzecią linią frontu?
Na pewno będziemy, na pewno będziemy pomagać. Proszę zobaczyć, jaka sytuacja była na Ukrainie. E, wojna, żołnierze wyszli na front, służby wyszły na front, zostali myśliwi. Myśliwi służyli na, na, dwie, na dwa sposoby, można powiedzieć. Na froncie, na rozpoznaniu, na też likwidowaniu celów dalekiego zasięgu, bo potrafimy daleko strzelać, mamy bardzo duże, mamy bardzo dobry sprzęt, ale ważniejszą kwestią była właśnie pomoc tam, gdzie żołnierze, tam, gdzie większość mężczyzn odeszła. Oni tam uczestniczyli w patrolowaniu ulic, pilnowaniu porządku, I ochronie właśnie cywilnej ludności. Jesteśmy do pomocy. Od walki w pierwszych momentach są służby.
Tak, tak, to bez, to bez dwóch zdań. To są zawodowi żołnierze i mhm, Wojska Obrony Terytorialnej.
Jest wojsko, są zawodowi i, i inne służby, które doskonale wiedzą, co mają robić.
Mhm.
My jesteśmy ich elementem wsparcia.
Takim zapleczem, które cały czas się szkoli, ale czy takie procedury już są przygotowane na wypadek gdyby?
Takim zapleczem. Wielu, wiele takich procedur się tworzy, niektóre już, już powstały, bo wiemy, że możemy mieć ogromną rolę. Jesteśmy dużą strukturą, dwa tysiące osiemset ponad kół, czterdzieści dziewięć zarządów okręgowych. Jesteśmy w stanie naprawdę świetnie to koordynować i najlepiej spenetrowany teren.
I najlepiej spenetrowany teren, prawda?
My wiemy, którędy kto gdzie przechodzi i co z nieba spada.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.